Witam wszystkich w kolejnym odcinku G T A San Andreas. Z tej strony DyziomXD, a ze mną w tym nieszczęśliwym odcinku jest
J J Muffin.
J J Muffin.
Asshole.
O!
Gwiazda polskiego YouTube'a.
Taty, gwiazda.
No.
Chyba mrówek.
Jak jestem lepszy, sławniejszy od Mandzia.
No to możesz być se sławniejszy. Możesz się tak nazywać. Dobra, teraz ciszej.
Ja być król Junior. I morda w kubek.
Hey, C J!
A mi gości strzelają.
What's happening, Smoke? Chilling. Wanna go for a ride?
Yeah.
You drive.
All right.
We going downtown.
Dobra, teraz ja prowadzę.
Ja, ja ci dojadę. A...
Nie, ty jak dojedziesz...
No, całe autko będzie.
Tak, i patrzymy, zaraz będzie w, w kawałkach.
This better not be another cop errand, man.
No, man, this is strictly for the homies.
Nie, całe. Ja to umiem prowadzić.
I gotta be honest with you, We could be getting into some heavy shit.
Chyba że te murzyny nas zaatakują.
A już ty.
What you into, Smoke?
Drasło.
A lot of shit about to go down, Carl.
Aha.
Families coming back, ballers pushing base, Russian cats
A to już rozwalone ty. A widzisz, nawet zderzak odlata. Odlatuje ty.
Ta, odlatuje ty, nawet rys nie ma.
All my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't Then the wall comes down and we all supposed to be friends.
To co ma, co jest ty? Ja.
Five minutes later, my cousin gets laid out by some Russians fresh off
Czysta masakra.
Gandzia, gandzia, gandzia.
the boat.
For real?
For real.
A mi kości strzelają. I drifting!
Dobra, teraz jadę.
Before I walk in there, I just need to know you down with this shit.
Look, Smoke, we go way back. We grows, man.
That's what I'm talking about. That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in there blasting, all right?
I'm down, dog. Hey, baby, want company?
Motherfucker! C J, get in here! Oh, they yo, some cover. They
Ja! Chwili kultury nie ma. Kij z nim, kijem w ryło.
Smoke ci umiera.
A nie ginie frajer.
Wiesz, że to swój ziom. To nie jest G T A piątka.
Cicho bądź, no. Ziomem moim to ty jesteś.
Co?
Ziomem moim to ty jesteś. Morda w kubeł.
Wypadasz. Ja być król Julian.
Zamknij mordę.
Bez kamizelkę.
Weź bo się. Po co mi kamizelka? <laughs> Stary, ty się myślisz, że ziomem.
Dysiak, plecy.
Gdzie?
No tu nie widzisz?
O, what the fuck?
A ja potem będę strzelał w tych typów. Jak, jak będziemy jechali na motorze.
Czekaj kiedy. Ja wiem co, bo ty właśnie przegrałeś tam, w sensie
Time to return the favor, baby. Get on.
No dobra, to kolejną misję też może będę.
ja to sobie...
Bo, chyba, bo chyba nagramy na zapas, no nie Dyziom?
No to jedziemy. Nie wiem.
They after us on the bike, Smoke.
Pa, tak się strzela.
Waste any motherfucker that follows us.
Koło, koło, koło.
Shit, man, they coming for us in a truck.
Ej,
Don't tell me about it. Take it off the road.
Ach, to się szybko skakuje.
Pop it. Damn, look at all this traffic. Get out of the way.
Użyj lewy C T R L, aby strzelić.
I'm coming through.
We got bikes on our six.
Dyziek, wciśnij lewy C T R
Smash it, Smoke.
Hold on tight, baby.
L.
Ah, Smoke, no!
Jeśli wiesz, co to C T R L.
Nie, nie wiem ty.
No. Premia szalonego wyskoku. Odległość jeden trzy sześć F T A.
Oh, they hit a bus.
<laughs> I'll never see another Grand Station again.
Ha, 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 już nigdy nie za... Nie.
Dobra, ty nie czytaj, oni się sami przeczytają.
Damn, roadblock.
Oh, Smoke, these cats is organized.
A ktoś nie umie czytać?
Ty jedynie.
It's something you ain't telling me, man.
Zagozda? Nie.
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now. Hold on, though, I got an idea.
Ja nic nie mówiłem o żadnym Wiktorze.
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
No ja weź ogarnij.
The hell with that. We had to lose those cars.
Ja nie lubię tego, tego w tym, w tym momencie.
Don't worry about that. I know a way out up past Grove Street.
Wiem, to jest fajne.
Tej misji nie
Tylko jak,
The old
lubię.
jak, tylko jak
sewer tunnel. Oh,
Osta-
prowa...
man.
ostatnia misja jest najfajniejsza.
Watch out back.
No.
Smoke, it's more bikes.
Albo jak na końcu wybucha cały świat.
I powiedzcie, czy chcecie coś na przykład z Minecrafta, czy coś.
To ja im mówiłem wszystko.
No, dobra.
W sensie to, że jak ja będę podawał w opisie, co będę mógł nagrywać i tak dalej, i tak dalej. Oni wiedzą, o co chodzi.
Oh, shit, now the truck found us again.
O, shit.
Man, stop being so negative.
Stary czyta się, o kurwa!
Such as?
We ain't dead, and your trigger finger still works, fool.
Nie no, sorry, ogólnie nie bluźnię, ale chciałem trochę podgrzać klimacik i tak dalej.
I think the gearbox is screwed up on this thing. I can't get no speed.
Yeah, who negative now, bitch?
Podgrzać klimacik, to co zgasło?
Point taken. I'll keep my mouth shut from now on. Watch out back.
O,
Gandzia mafia, aha.
Oh, shit.
o, shit.
Tylko gandzia mafia ziom, gandzia mafia ziom, aha.
Oh, man, the car's found a wreck.
Wiesz, wiesz o co chodzi, nie?
Don't tell me about it.
Takie klimaty, jak w Europie.
Shoot. Hold on.
Get us up that ramp, Smoke.
To tylko u nas.
I'm on it, baby.
Dawaj, Dyziek, uciekaj!
Najlepsze bity w Europie.
O, już Dyziek chyba to wygrał.
We still got bikes on us, man.
Z prawej dłoni to ja mam, jak to prawie chyba wszyscy.
Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can.
A ten fagas skąd się wziął?
Ooh, total that truck.
Pa, tutaj będą jeszcze.
Go around them, man.
Screw that. We taking the scenic route.
Dyziek, musisz się pospieszyć.
Cicho bądź. Co jest? A. Wielki skok!
Ja bym się śmiał, jakby ten motor się teraz zaczął palić.
Ride, motherfuckers.
That's the whole store up ahead.
Teraz to muszę otworzyć i tak dalej, i tak dalej.
Shoot out the gate. Nice work, C J. Here we go.
Ja tutaj teraz wszystko wiem, co tu będzie trzeba.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
Hey, we can reminisce later. We still got company.
A dzida z wami!
Don't these guys ever give up?
Motor ci pada.
Hańba wam! Głupie pingwiny. Mówiłeś coś? O, ty.
Jeden się uchował.
We lost them, Smoke. Man, we better split up.
I'll take it another block and jump. Man, that was some crazy shit.
Brawo, Luziek, za piątym razem.
Yeah, for sure.
To za piątym ty.
Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Much love, baby.
Wielka miłość, co? No wiem. O. No to tym sposobem kończymy.
The end.
<laughs> Cicho bądź.